Top 3 najgorszych bóli, jakie może przeżyć człowiek. Numer 1 to totalny szok, gotowi? Na trzecim miejscu poród. To jak maraton cierpienia w ekspresowym tempie. Gigantyczne skurcze, rozszerzanie szyjki i mały człowiek przeciskający się przez wąski tunel. Skala bólu? Około 50 na 100. Miejsce drugie, kamienie nerkowe. Te maleństwa potrafią wywołać piekło w twoim ciele. Ból tak intensywny, że niektórzy mówią, iż poród to przy tym pestka. Tu mówimy o 75 punktach w skali męki. Zanim zdradzę numer 1, zostaw serduszko i obserwuj po więcej takich szokujących ciekawostek. I w końcu numer 1. Nerwoból nerwu trójdzielnego. To jakby ktoś nagle podłączył cię do prądu, w twarz. Krótkie, ale miażdżące impulsy bólu. Skala? Nawet 90 do 100. Koszmar. A ty, jaki ból zapamiętasz do końca życia? Napisz w komentarzu. I nie zapomnij zostawić followa, bo to dopiero początek.